O, witam, witam. W sumie nie za wiele mam tutaj do zdziałania, ale tak troszeczkę chciałem sobie spróbować coś tu uporządkować z tymi roślinami, więc będzie małe uporządkowanie i przesadzanko. Może co nieco tam te dłuższe przy okazji przytnę. I spróbuję jakoś już tak poukładać trochę te rośliny planami bardziej, czyli już wiem, które bardziej do tyłu, które bardziej do przodu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak to wygląda na razie. Ja pauzuję i biorę się do roboty. Trzeba zdjąć czujkę, żeby nam tu nie hałasowała. Jak wsadzę ręce do akwarium, to będzie alarmowała, że poziom wody za duży. Odchylimy sobie troszeczkę światełko. No a reszta chyba może być. Tutaj też, żeby nie trącić, to sobie wolę to zdjąć. Zabezpieczonego PZU strzeże, tak to mówią? Czy jakoś inaczej to było? No jakoś podobnie. <laughs> No chyba tą Ludwigię Super Red to ja sobie gdzieś dam do przodu, bo ona tam taka malutka jest. Tą Amanię, czy co to tam takiego, puszczę do tyłu i trochę pomieszam pogestemonami i może Ludwigię coś tam też, bo już za długie poprzycinam i pousadzam troszeczkę, zagęszczając, i w zasadzie to chyba będzie po robocie. Nie chcę dużo mieszać, bo teraz sobie powiedziałem, że będę łapki maczał częściej, ale z drobniejszymi ingerencjami.
Stąd <clears throat> wywalimy tę Ludwigię, a damy tutaj się porządzić Walisnerii. O, niech to będzie jej zakamarek. Już tak zaczyna chętnie się przyjmować. To niech ma tutaj trochę więcej luzu, miejsca. Tu. I tutaj też tą zabierzemy. Trochę przyświecimy, bo tutaj nas zasłania trawki. To też spróbujemy ją troszeczkę wyekspediować stąd. No, widać, że coś tu miała wepchnięte pod korzenie. Coś tam, pałeczki jakieś wkładałem. No ale to trawka niech korzysta z tych pałeczek. No. Damy tutaj Ludwigi trochę zakosztować Amazonii. O, tam sobie zapuści korzonki do samej Amazonii, będzie szczęśliwa. Zobaczymy, czy to jej lepiej posłuży niż tam była, gdzie tam Amazonii w zasadzie to chyba sięgnąć raczej nie mogła.
Tu dopchniemy trochę amani. W miarę rosła, to powinna obok niej jakoś tam sobie też poradzić. Tu też takie mniejsze fragmenciki dosadzimy. Jest takie poletko puste między pogostemonami a anubiasami. Niech se tam próbuje rosnąć. Zobaczymy, czy jej się to uda. O, i tam w tą lukę chyba sobie dołożę stąd kilka. O. A troszkę skrócimy te korzonki. Pogostemonów. O. Pójdą w górę. Zrobią tło dla tej małej Ludwigi. No, okej, czy ja coś tu chcę jeszcze więcej robić? O, schowamy tutaj. O, trochę liści. Tutaj ta trawa ma już takich nieładnych, to zabierzemy.
Nie będziemy jak w Aquavangardzie gnijącym liściom pozwalać się rozkładać za bardzo. Ten wywłócznik tutaj trochę ma ciasno. Ja myślę, że można mu dać pozwolić gdzieś tutaj się wybijać. Zobaczymy, czy będzie chętniejszy. A jak trochę da cienia temu anubiasowi, no to powinno być w miarę ok. O. Może tak, żeby lepsze tło zrobić, to tam dam coś wyższego kawałek jeszcze. Żeby to troszkę jednak, o, to uzupełnić. No, może jakoś to wygląda od biedy. Pauza i trochę pomyślę, co dalej. Tutaj może tego pogestemonka trochę przysunę do kolesiów. O, to aromatika będzie miała tutaj troszeczkę większe pole do popisu. Ok, alternatywa też tak troszeczkę na tle zieleńszym powinna całkiem nieźle się trzymać. O, i tutaj gold ma też troszeczkę więcej luzu i światła. Ok. Myślę, że na tyle na razie wystarczy.
Połapiemy trochę śmiećków, bo się trochę jednak tego nazbierało. No, pełna siatka. Tego to zawsze dużo jest. Drobnicy. To drobnych listków, to większych listków. A potem się wszystko zapycha. No ale dobra. Po rogach się ustawia, a potem skimmer się zapycha. No niestety ciężko coś wymyślić, żeby tych liści rośliny nie puszczały tyle. I trzeba uważać, żeby krewetek nie wyłapać, bo one ganiają wśród tych resztek liści i ciężko je odróżnić czasami od takiego kawałka listka. Potrafią się przyczepić do takiego, człowiek zgarnie i po krewetce.
Trochę trzeba piachu jak zwykle z przodu przenieść do tyłu. O, tu u mnie ten piach to wędrowniczek taki, że pcha się na przednią szybę jak celebryci na ekran pospolitych mediów. Gdzieś to tam trzeba powrzucać trochę na tył. O. Już tyle piachu to mi z przodu nie potrzeba. O, trochę piachu mniej, już z przodu to się wyrówna. Ryby już to wyrównają. Jak to wygląda? O, tu jeszcze mi się... Stój lampa. No. I tak to zgrubnie teraz będzie wyglądało przez chwilę. No, bardziej na wprost. No i jakiś czas znowu będzie z grzebaniem w akwarium spokój, no. Parę dni, nie za dużo.
Jeszcze tutaj. O. Troszeczkę. No już do lustra wody dosięga już tylko walisneria. Myślę, że może być. No jeszcze sporo jest tych pływających śmieci, które trzeba tu powyławiać. Ale to do wieczora się wszystko tam powoli jakoś wyłowi. A, jeszcze tu się coś schowało, widzę. O, się cała strzępi i rozsypuje, ale dociśniemy tam, może jeszcze coś z tego będzie. Ok. To myślę na dziś tyle z tego bałaganienia w zbiorniku. Chyba wystarczy. Trochę mało się robi ten zbiornik już niestety, bo tych roślinek a tak się nie chce za bardzo wyrzucać, a rozrastają się niestety. O. No ale trzeba będzie jednak jakoś się nauczyć troszeczkę z nimi rozstawać. Chociaż zawsze to żal. Dobra, i po robocie. To tyle na dziś. Dzięki, pozdrawiam. Hej, hej. A jeszcze tak sobie pomyślałem, że chyba jednak wymienię filtr. Gąbkę mam przygotowaną. Filtr, znaczy prefiltr, czy też gąbkę, która jest u mnie na zasysie filtra. O, może tak będzie prawidłowiej. A, to muszę wyłączyć filtr. Dobra, filtr wyłączony.
O, małe kreweteńki. O, spaduwa, spaduwa krewetki. Jest dużo małych kreweteczek czerwonych. Nie chciałbym się ich pozbywać. Dobra, myślę, że już poszły sobie. Dobra, gąbka wymieniona. Pójdzie do płukania, żeby była znowu w rezerwie. I tym razem to już naprawdę hej, hej. Do następnego. O, jeszcze się dolewa wodę, bo z gąbką trochę wody mi ubyło. I dolewka automatyczna od razu zrobiła swoje. O, chlusnąłem to na czujkę, to coś jej tam nie zapasowało. Chciałem tak odruchowo przepłukać, ale zresetujemy. Na szczęście zachowuje mi się ta dolewka dobrze. O, znowu zaczęła dolewać po resecie. Także jeszcze zalania podłogi nie doświadczyłem. O, właśnie już dopełniła i przestała lać. Ważne, aby te czujki optyczne trzymać w miarę czysto i dbać, żeby nie zaszły czymś. No, z reguły Nie poświęcam specjalnie czasu więcej niż przy standardowych pracach przy akwarium. A więc jak coś grzebie przy akwarium, to po prostu sprawdzam, czy gdzieś tam na czujce optycznej coś nie zalega. Przepłuczę mniej więcej coś, jak tam wejdzie krewetka albo jakaś roślinka, to tylko tak palcem ją wymiotę i w zasadzie nic więcej nie robię. Chyba że widzę, że już tak kamieniem to wszystko zachodzi mocno, to zdejmę czujkę, przeczyszczę tą optykę, nazwijmy to, te szkiełka tam, <clears throat> te oczko szklane, z jedne, drugie i założę z powrotem. I jak na razie to wszystko fajnie sobie bangla i można do tego nabrać jakiegoś tam zaufania. Prędzej się wyłączy niż przeleje. Ja to już jest chyba ważniejsze, bo woda pomału może sobie tam ubywać z akwarium, w sensie odparowywania. To jest mniej niebezpieczne niż miałoby się przelać przez brzegi akwarium na podłogę. Skimmerek się załączył. Widać, trochę zamieszał śmieciami tam w tle. O. Widać, jak tu pracuje po roślinach. Co godzinę na 10 minut i więcej nie trzeba. I daje radę filmu, błony filmowej na powierzchni akwarium. W zasadzie nigdy nie widuję. Nawet mógłbym skłamać, że nie wiem, jak wygląda. <laughs> Czy coś tu jeszcze? Chyba nie. Wezmę sobie już poza kadrem, dozbieram te farfocle pływające. I tyle na dzisiaj chyba już ostatecznie. Dzięki. Hej, hej.